Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiejszym tematem odcinka jest dedolaryzacja świata. To jest temat, który pojawia się od jakiegoś czasu w mediach i dzisiaj przyjrzymy się mu trochę dokładniej. Czy jest to jakaś nieuchronna, czekająca nas przyszłość, czy to jest w ogóle realna koncepcja. Zaczniemy od tego, czym jest w ogóle Global Reserve Currency, czyli światowa waluta rezerwowa. Światowa waluta rezerwowa jest to waluta dominująca na świecie, która jest używana przez różne podmioty gospodarcze, banki centralne, instytucje finansowe, różne podmioty bogatych ludzi na świecie do trzymania swoich rezerw gotówkowych. Wybierają oni tą walutę, a nie inną, ze względu na szereg różnych powodów, do których zaraz przejdziemy. Natomiast jest to waluta, która na świecie dominuje. Mając tą walutę, jesteśmy w stanie dosyć łatwo w każdym kraju nabyć walutę lokalną. Na przykład za dolary amerykańskie jesteśmy w stanie wymienić te dolary w Afryce na dowolną walutę w dowolnym afrykańskim kraju, w dowolnym azjatyckim kraju, południowoamerykańskim czy europejskim. Złotówka oczywiście nie jest tego typu walutą. Gdybyśmy ze złotówkami pojechali do Ameryki Południowej, to mielibyśmy ogromny problem, żeby ktokolwiek wymienił je nam na walutę lokalną. Jak wygląda historia Global Reserve Currency, czyli światowej waluty rezerwowej? Otóż obecnie jest nią dolar amerykański i jest nią od drugiej wojny światowej, kiedy to Europa popełniła samobójstwo i gospodarczo upadła. Stany Zjednoczone, które w tej wojnie praktycznie nie ucierpiały, poza pewnymi stratami wśród żołnierzy i sprzętu, stały się potęgą, która rywalizowała później ze Związkiem Sowieckim. Związek Sowiecki operował oczywiście według innych doktryn gospodarczo-ekonomicznych i pełniący tam rolę waluty takiej międzynarodowej rubel rezerwowy nigdy nie osiągnął takiego statusu na świecie jak dolar. Przed drugą wojną światową rolę tę pełnił funt brytyjski. To właśnie funt brytyjski ze względu na ogromne imperium brytyjskie, nad którym słońce nie zachodziło, był właśnie najczęściej używaną walutą w rozliczeniach międzynarodowych, w rezerwach itd. globalnie. W okresie odkrywania przez Europejczyków Nowego Świata, czyli Ameryk Południowej i Północnej, były to monety hiszpańskie, real i holenderskie, ze względu na bardzo dużą aktywność tych dwóch krajów w zakresie kolonizacji, odkrywania świata, rozwinięte gospodarki, zarówno w metropolii, jak i rozwinięty handel. Natomiast w średniowieczu rolę tę pełniły rozmaite monety włoskie, dukaty i floreny, z tego co pamiętam.
Jak obecnie wygląda status dolara? Otóż dolar jest niekwestionowanym liderem poza Europą, gdzie prymat wiedzie euro, które ma bardzo istotny udział w rezerwach. Na dalszych miejscach mamy z dużo, dużo mniejszymi udziałami jena japońskiego, dolara kanadyjskiego, australijskiego, franka szwajcarskiego, funta brytyjskiego i juana chińskiego. Natomiast w porównaniu do dolara jest to w ogóle są to w ogóle znikome procenty, znikome udziały. Euro jeszcze tam powiedzmy, że się jakoś trzyma, natomiast też nie wygląda na to, żeby było w stanie tą pozycję szczególnie wzmocnić, chyba że poprzez rozszerzanie strefy euro na kolejne kraje. Z czego wynika potęga dolara? Można powiedzieć, że wynika z podobnych czynników, z których wcześniej wynikała potęga funta. Jest to najpotężniejsze imperium, jedyne supermocarstwo, najsilniejsza armia świata, broń atomowa, lotniskowce itd., itd. Ale przede wszystkim najsilniejsza gospodarka świata. To Stany Zjednoczone mają największe PKB i co za tym idzie, angażują się globalnie w ogromne aktywności handlowe, eksportując komputery, różne usługi cyfrowe, usługi bankowe, sprzęt elektroniczny, samochody, mnóstwo różnych rzeczy. Jest to też bezpieczna przystań dla kapitału, ponieważ jest niewiele ograniczeń w transporcie, w ruchu środków pieniężnych do Stanów Zjednoczonych i ze Stanów Zjednoczonych, czego nie można powiedzieć na przykład o Chinach, gdzie przepływy gotówkowe są ściśle kontrolowane. Poza tym dolar jest relatywnie stabilną walutą z niewielką inflacją. Środki odłożone w dolarze nie tracą nam zbyt szybko na wartości, na pewno dużo wolniej niż w przypadku złotówki i wiele wolniej niż w przypadku wielu walut, na przykład państw afrykańskich, gdzie ta inflacja jest dużo, dużo wyższa, czy na przykład takiej Wenezueli. Od pewnego czasu rośnie jednak opozycja wobec dolara. Grupa państw kojarzona z akronimem BRICS, czyli Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Południowa Ameryka. Część z członków tej grupy jest sceptyczna wobec roli dolara jako światowej waluty rezerwowej, gdyż jest to instrument wzmacniający Stany Zjednoczone, umożliwiający im projekcję swojej siły na świecie i uzależniający inne kraje od Stanów Zjednoczonych, gdyż to dolar odpowiada za obsługę ogromnej części międzynarodowych przelewów. Nawet jeśli to jest przelew między, powiedzmy, Kongo a Brazylią, ten przelew najczęściej szedłby właśnie w dolarach amerykańskich. Szacuje się, że 1/4 do 2/4 dolarów amerykańskich jest używanych poza granicami Stanów Zjednoczonych. Jest to ogromny udział. Głównie przez kraje, które nie mają na tyle silnej waluty i handlują z innym krajem, który też nie ma na tyle silnej czy stabilnej waluty. Wówczas dolar jest bardzo sprawnym rozwiązaniem i istnieje szeroka infrastruktura płatnicza wspierająca właśnie korzystanie z dolara. Głównymi oponentami wobec dominującej roli dolara we współczesnym świecie są Chiny, Rosja oraz Iran. Może też niektóre państwa arabskie wrogie lub sceptyczne wobec Stanów Zjednoczonych. Być może gdzieś tam by się wychylała trochę Brazylia, ale też nie do końca. Być może Indie. Natomiast te kraje są bardziej neutralnie nastawione. Głównymi oponentami są Rosjanie, Chińczycy oraz Irańczycy. Podejmowane są różne inicjatywy na forum na przykład ONZ, aby tego dolara jakoś zepchnąć, zminimalizować jego rolę, zastąpić. Natomiast w mojej ocenie detronizacja dolara jest mało realna, a na pewno mało realna przez jakąkolwiek inną walutę fiducjarną. Gospodarczo wrogowie USA są w dużo gorszej pozycji niż Stany Zjednoczone. Spójrzmy na te Chiny, Rosję i Iran. Formuła wzrostu gospodarczego Chin wydaje się powoli wyczerpywać, oparta na kradzieży technologii, oparta na ciężkiej pracy Chińczyków. W pewnym momencie pewnie będą chcieli po prostu trochę więcej odpoczywać, trochę mniej pracować. Oparta na urbanizacji, gdzie są jakieś granice tej urbanizacji, mechanizacji. Podobny efekt jak w Związku Sowieckim, gdzie też mechanizacja rolnictwa, urbanizacja prowadziła do wzrostu gospodarczego, no ale w pewnym momencie ten efekt się wyczerpał. Jeśli przyjrzymy się Iranowi i Rosji, no to są to kraje obłożone znacznymi sankcjami gospodarczymi. O ile Iran jeszcze sobie w ramach tego jakoś radzi, to Rosji, szczerze mówiąc, nie zwiastuje zbyt jasnej przyszłości, patrząc na przykład na ich sektor motoryzacyjny, który cofnął się do lat 80., 90., jeśli chodzi o technologię, na wolumeny produkcji samochodów, to wygląda to dosyć słabo i trudno mi wyobrazić sobie, żeby rubel miał kiedykolwiek w ogóle rzucić wyzwanie dolarowi. To jest w ogóle różnica kilku lig. Podobnie z juanem, tak długo jak nie będzie to waluta otwarta, gdzie jej przepływy będą swobodne, ludzie nie będą chcieli z niej korzystać. Podobnie w przypadku Iranu, który jest objęty sankcjami, w jaki sposób, zresztą Chiny też, z tego co pamiętam, są objęte jakimś pakietem sankcji przez Waszyngton dotyczącym chyba firmy Huawei i ZTE i tych podobnych firm technologicznych. Tam były dyskusje w sprawie banowania TikToka i tak dalej. Podsumowując, nie ma realnej alternatywy dla dolara amerykańskiego wśród tych państw w ramach zastąpienia go w skali globalnej. Być może dolar będzie w pewnym stopniu zastępowany w skali regionalnej, na przykład w ramach handlu Chin z Rosją, Iranu z Rosją, Iranu z Chinami. Natomiast trudno mi wyobrazić sobie, iż miałoby to przyjąć szerszą skalę. Być może włączą się w takie zastępywanie chętnie lub niechętnie Hindusi i Brazylijczycy i być może jakieś inne mniejsze państwa handlujące z tymi podmiotami, ale wciąż poza tym systemem dolar powinien mieć rolę dominującą. Jedyną alternatywę dla dolara, jaką dostrzegam obecnie w bardzo długim okresie, są to kryptowaluty, być może kryptowaluty oparte o dolara lub kryptowaluty oparte o złoto lub być może, kto wie, może zobaczymy powrót do złota jako fundamentu globalnego systemu monetarnego za kilka dekad. Przyszłość ma to do siebie, że trudno ją przewidzieć. Na ten moment jedyni kandydaci, których ja widzę, którzy w bardzo odległej przyszłości mogliby rzucić wyzwanie dolarowi, to właśnie kryptowaluty powiązane z dolarem, być może jakieś relatywnie stabilne kryptowaluty jak Bitcoin czy Ethereum lub właśnie powrót do standardu złota. Oczywiście sytuacja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, gdyby była na przykład wojna atomowa globalna i Stany zostałyby zrównane z ziemią, a na przykład, nie wiem, Australia czy Europa byłaby relatywnie nietknięta, może wówczas euro albo dolar australijski stałyby się jakimiś regionalnymi walutami rezerwowymi. Natomiast to są spekulacje, nie ma co tutaj się dłużej nad tym pochylać. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy temat. Z tej strony BandanaTrader. Zapraszam Was do subskrypcji, do dołączenia na grupę fanów na Facebooku. Link jest w opisie. To tyle na dziś, także żegnam się z Wami. Cześć.